Siemaneczko wszystkim, z tej strony Grzesio, to kolejny film z Pet Simulator X. Dzisiaj pomyślałem, że zrobimy sobie misję z tymi saniami, ale przy okazji będę otwierał jajka, więc tak podzielone na pół. No więc otwieramy, co nam wyleci. No jak zawsze na początek. Pierwsza legenda, ale chyba legendy będziemy kasować. No, legendy chyba kasuję, bo to legend nic nie dostaje. Bo i tak w sumie czekam na te domki gingerbready, więc tak. Więc i tak trzeba coś robić. Mam nadzieję, że coś nam mi się uda zdobyć. Może huge? Nie wiem. Legenda, ale no. Mój brat się pyta, gdzie jest Roblox, bo na komputerze, ale ja nie mogę nagrywać na komputerze. Nie wiem, wejdź w pliki.
Gdzie?
W pliki. No pliki!
To?
No.
To czy to?
No, to. Mój brat się nie zna na komputerze. Ale grać umie. I w pobranych. Masz. W pobranych.
Pobrany.
Roblox był. No, no. No Boże, przeciągnij se. O, no i masz.
To są problem.
No właśnie.
O.
Muszę sobie kupić 3 jajka otwieranie, bo to mnie denerwuje. Ale musicie najpierw łapkę zostawić, żebym mógł to kupić. Bo ja robuxów jeszcze nie mam.
Mój brat mi właśnie podpowiada. Jedna łapka to 1 dolar na Robuxy. Jak będzie tych łapek 5, to 5 dolarów już kupię jakiś Robux. Więc już będzie powoli zbieranie na Robuxy. Spróbuję jakoś tam coś tam wykminić.
No, do fajne się
A to Roblox Studio. Instaluj Roblox Studio. To jest. To nie, tu masz Roblox.
O.
Instaluję Roblox. W sumie ty masz trzy konta, wiesz o tym. Czekajcie, widzowie. Mój brat nic nie umie. Proszę, ten komputer pobrane. To tak, patrz, no, pobrane.
No
Masz o, jeden Roblox, drugi Roblox, Roblox trójka. To są trzy konta.
<laughs> Co?
No to są, mówię ci, to są trzy konta.
Ile ty miałeś? Ile ty miałeś tych kont?
Nie wiem. No. Masz.
Jezu!
Czekaj! Czekaj, nie denerwuj mnie. Okej, zamknij.
Wow.
Wiem, to są trzy konta, to trzeba do śmietnika wyrzucać.
O, to jest prawdziwy. To jest.
A. Opróżnij kosz.
Tak.
Tak. No, nareszcie. Gdzie ten gingerbread chest? Chyba nic, widzowie, z tego nie będzie. Mam 24, 28 na 40. Próbuję dzisiaj wbić, a no. Więc widzimy się za chwilę, jak może jakiś gingerbread się zespi. Chyba, widzowie, nam się nie uda, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i cześć!